Mamy Kia Sportage na warsztacie z przebiegiem 123 tysiące kilometrów, więc niewielki przebieg. Występuje tutaj prawdopodobnie przepalanie oleju, około pół litra lub nawet troszkę więcej na każdy 1000 kilometrów. No i spróbujemy ten samochód naprawić, a w zasadzie oczyścić chemią. No i w tym celu wykręciliśmy już tutaj sobie świeczki i będziemy robić pomiar kompresji na sam początek. No 11 na pierwszym. Tak, zmierzymy sobie wszystkie cylindry. Zapsikamy pianą do każdego z cylindrów raz, poczekamy z pół godziny, obrócimy wałem, zapsikamy ponownie pianę. No i jutro znowu się spotkamy, żeby dokończyć procedurę, ale wcześniej zmierzymy ponownie kompresję po dobie Forte Valve Cleanerem w środku. No, drugi ewidentnie słabszy, 10. 11. Pierwsza aplikacja piany. Tak, po 3-4 sekundy do każdego z tych cylindrów. Obrócimy wałem za chwilę i podamy pianę po raz drugi i zostawimy to na dobę. Minęło pół godziny, aplikujemy po raz drugi pianę do każdego z cylindrów. Obróciliśmy już wałem. 2 dni minęły. Trochę nam się przedłużyło, no spadło i to mega, nie? Czyli przeżar. Nie, 5. <laughs> Muszę nagrać tą minę. <laughs> Zobaczmy następny cylinder. No, tu jest dużo lepiej, bo aż 3. 5. I ostatni. 3,5. No dobra, pierwsze odpalenie. Wszystko mamy złożone. Żyje. Widzicie, że pomimo tak niskiej kompresji, czyli piana po prostu zrobiła swoją robotę, wypłukała nagar z pierścieni. Teraz zalejemy do paliwa dwa dodatki odpowiadające za podniesienie temperatury w komorze spalania, a drugi dodatek będzie nam doczyszczał komorę spalania plus pierwszy pierścień od góry. Do oleju silnikowego dwie płukanki. Nie trzeba tego lejka serwisowego. Tutaj mamy typowy dodatek, który ma za zadanie koagulować wodę w baku. Podwyższa nam temperaturę, bo podnosi liczbę oktanową paliwa. No i teraz trzeba zrobić około 30-40 km takiej normalnej, delikatnej, spokojnej jazdy. Silnik popracował pół godziny, no blisko pół godziny na biegu jałowym, na płukance. A jedziemy zrobić około 30 km. Teraz zrzucimy olej, nalejemy nowy olej i dodamy dodatek Top End Treatment, który zwiększa ilość dodatków myjących, dodatków czyszczących w oleju. Po odbiorze samochodu naprawdę ten proces doczyszczania pierścieni nadal będzie trwać, dlatego że no ja wyjeździłem tylko trochę z tych 20 litrów z tymi dodatkami do paliwa, plus nowy olej będzie, plus właśnie ten dodatek Top End Treatment. No i będziemy patrzeć, czy ustała ta konsumpcja oleju.